Cześć, siemanko, witam was w kolejnym odcinku Fantasy Championship. No i dzisiaj przygo- już przygotowałem moją drużynkę do pierwszej kolejki. No i powiem tak szybko, w skrócie, nowy format, ciężkie wybory. Najpierw przed tym zapraszam do ligi, jeżeli ktoś chce. Nie ma nagrody, już jest pięć osób. Jeżeli ktoś gra jeszcze w Fantasy Ligę Mistrzów jak ja, no jak widzicie tutaj cztery też inne osoby, to zapraszam, Liga for Fun, nie macie żadnej innej ligi, żeby sobie pograć. To zapraszam bez nagród, for fun sobie tutaj gramy. Oczywiście kod i link do ligi będzie w opisie. Szybko jeszcze przypomnę o mail w kontakcie, jeśli kontaktowy w opisie też jest, jeśli ktoś chce prywatnie do mnie napisać. I w opisie będzie jeszcze link, bądź po prostu moja nazwa na Twitterze, hashtag Xie, Xie, hashtag Twitterze. Nadal niektórzy ludzie mówią tak, niektórzy tak. Nigdy nie wiem jak mówić ogólnie no, na to. Stworzyłem Xa też yy, przede wszystkim do Fantasy Premier League, ale Fantasy Liga Mistrzów też się tam będzie pojawiać. I na przykład przez to, że jest nowy format, dużo znaków zapytania, ciężko mi było układać ten nowy team wstępnie, no to jak teraz jest wstępnie ułożony team, tak taki potwierdzony team będzie właśnie na Xie, nie wiem, godzinę przed meczami, pół godziny przed meczami, będzie już taki, że o, gram takim, zdjęcie już, czy będzie coś dużo zmienione, czy nie, tam będzie pewnie bardziej aktualne niż tu na filmie. No może się nic nie zmieni, ale zobaczymy. Bo niezauważenie już widzę, że mam podwojoną obronę yy, City, a nie wiem, czy do końca chcę to. Ale to mniejsze, to też będzie zależało, kto wyjdzie w pierwszym składzie i tak dalej. Przejdź sobie do teamu. Czy transferami? A, niech będzie transferami. I przejdziemy sobie od bramkarzy. Pierwszym bramkarzem, którym chciałem, chciałem wziąć sobie takiego głównego bramkarza. No i oczywiście mogę sobie pójść z ceną w dół, ale wziąłem sobie bramkarza głównego jako Edersona za sześć zero. Zastanawiam się nad dwoma, czyli nad Edersonem z City i Courtois z Realu. Na początku wziąłem Courtois, bo wolałem Courtois. Stuttgart, Lille, B V B, Milan. Ok, może nie są najlepsze mecze, ale dwa pierwsze są naprawdę fajne. Ale potem szukałem tego tańszego bramkarza, czyli tego za cztery i pół. No i najlepsza opcja to był bramkarz za, znaczy bramkarz z Juve. Tylko że widziałem ostatnio, że Perin wygryzł go w ostatnim meczu. Nie wiem, jaki to był zabieg. Tak czy siak, Juve gra pierwszy mecz w Lidze Mistrzów, więc będę mógł korygować. I w zależności jaki bramkarz Juve zagra, takiego wybiorę. Yy, jeden kosztuje cztery i pół, drugi cztery, więc obydwie ceny mnie bardzo satysfakcjonują. I prawie na pewno wybiorę jednego z Juve. A przez to, że wybieram z Juve, to żeby nie mieć tego samego dnia dwóch bramkarzy, no to przez to wybrałem Edersona, a nie Courtois.
A jak wspomniałem, Courtois jednak wolałem, no ale niestety bądź niestety. Jeśli chodzi o moją obronę, wstępnie jest coś droga, ale tak mówię, ten Akanji, zacznę od niego, nie wiem, czy mi się bardzo podoba. To się podoba, czy podwojenie obrony City. Na razie go zostawiam, dlatego że mam dużo znaków zapytania, czy właśnie jaki, jaki bramkarz zagra z Juve, bo jak zagra na przykład Perin, to tu pół zaoszczędzam. Czy taki Jacob Ramsey z Aston Villa zagra, bo też będzie dużo od tego zależało. Na razie tego Akanjiego mam, dlatego że po pierwsze City ma fajny kalendarz po drugiej kolejce. Ok, muszę myśleć tu o składzie na pierwszą kolejkę, ale też mocno o składzie na kolejki mocno do przodu. Bo będę miał tylko dwa transfery między matchdayami, więc tutaj muszę na spokojnie stworzyć team na pełną fazę ligową, ale też skupiający się czasami na zmianie. Tak, Akanji i Ederson właśnie są tymi, gdzie drugiej, trzeciej, no czwartej może ciężej, ale czwarta to nie jest Inter, no z koszyka, koszyk cztery i trzy mają od drugiej do czwartej kolejki, więc w teorii te najłatwiejsze. Mamy jeszcze tu klub Bruges, który nie jest, wydaje mi się, że Sporting będzie trudniejszy klub Bruges, ale załóżmy, patrząc na koszyki, cztery mecze pod rząd te najłatwiejsze, dlatego na razie ta podwojona obrona City mnie, że tak powiem, nie koli. Przynajmniej do kolejki trzeciej. Po kolejce trzeciej na pewno nie będę chciał mieć podwojonej obrony. Kolejny, jak już wspomniałem o Realu, chciałem mieć bramkarza, nie mam, no to adekwatnie chciałem mieć jakąś defensywę, tym bardziej, że dwa pierwsze mecze są naprawdę fajne. Potem raz ciężkie, ale te, na te dwa pierwsze chcę. Wstępnie Dani Carvajal po prostu. Musiałem kogoś wybrać, mogę kogo, kogo chciałem, wybrałem Carvajala. Nie najdroższy, też zawsze milion mam zaoszczędzone w banku. Kolejny obrońca B V B. Znaczy patrzę, że na początku szukałem obrońcy B V B, bo dwa pierwsze mecze też mnie interesują. Real jest trudniejszy, ale potem kolejne dwa mecze są fajne. Potem Barcelona trudniejsza, a potem znowu kolejne dwa mecze są fajne, więc fajne do rotacji. Wziąłem Juliana, bo chyba ma największe zagadki na punkty ofensywne, więc po prostu dlatego. No i kosztuje pięć, fajnie. Nie najdroższy obrońca. Kolejnym, tutaj już ze znakiem zapytania, bo widziałem, że Guerreiro rotuje. I akurat tego też nie jestem jeszcze przekonany. Sobie przeanalizuję jeszcze bardziej. Już wstępnie analizowałem ten skład, ale trochę jeszcze bardziej przeanalizuję. Popatrzę sobie na jakieś przecieki może później i tak dalej.
Obrońcę z Bayernu chciałem przede wszystkim na pierwszą kolejkę, druga, trzecia, nawet może czwarta i piąta mnie średnio interesuje, więc tutaj to raczej taki jednostrzałowiec może. A Guerreiro powinien mieć najbardziej, znaczy największe szanse na ofensywne punkty. No i tutaj tak samo Leverkusen jest podobnie. Chciałbym mieć pierwsza kolejka, druga różnie, bo Milan różnie. Brest fajnie. Potem raczej odpuszczę sobie obrońcę z Leverkusen, bo Liverpool, Strasbourg, Inter, Atletico, no to raczej średnio. Jedno, może na trzy kolejki z rotacją. Znaczy wiadomo, będę mógł grać tym i tym, ale wstępnie w drugiej kolejce nie będę liczył jakoś mocno na jego punkty. Tak na przykład na trzeciej już najmocniej. No i plus do tego Frimpong i Grimaldo to chyba dla mnie random. Nie wiem, czy nie mają podobnych statystyk, jeśli chodzi o asysty i gole w tym sezonie. Kliknąłem Frimponga, tak po prostu. Nie wiem dlaczego. Tak mi kliknęło. Nie wiem, który ma większe szanse, bo jakoś mocno śledzę Leverkusen w tym sezonie. Jeżeli chodzi o pomoc, no zacznę od prawej do lewej, będzie łatwiej. Barcola. Wydaje mi się, że fajnie mieć kogoś z P S G. Tym bardziej, że na Gironę, która no widać, że w tym sezonie będzie tak mocna. Arsenal, ok, będzie cięższym meczem, ale potem B S V łatwiejszym, Atletico cięższym, Bayern cięższym, Salzburg tutaj mamy, więc inaczej. Barcola kosztuje siedem zero. Miejsc zawodnika za siedem zero, który powinien grać ciągle, jest w formie, jest w P S G, to ciężko mi tu go wykluczyć. On tak naprawdę jest po środku, jest trzecim najdroższym i trzecim najtańszym pomocnikiem, więc ciężko mi negatywny znaleźć tutaj do niego. Znaczy, okej, drugi pick na przykład jest ciężki, ale to wcale nie wyklucza, że Barcola tutaj nie zaliczy czegokolwiek. Kolejny, powiem na niego Oskar, bo wolę nie wymawiać jego nazwiska, żeby się jakoś nie mylić. Strasburg ma naprawdę fajny kalendarz na początku. Przynajmniej trzy, może nawet cztery pierwsze mecze. Więc Strasburg wydawał mi się fajnym zespołem, żeby znaleźć jakieś oszczędności. Nie wiem, czy chciałem go podwajać obronę, bo jest też... W... A nie wiem, myślę, chyba gra na obronie, ale w tu w fantasy będzie pomocy. Zaraz się upewnię. To jest Duńczyk. No tak, widzę, że jest jako pomocnik, a chyba tam na Flashscorze jest ustawiony jako obrońca. No szkoda. Tak czy jak za sześć zero, ok, nie jest najtańszy, ale kalendarz jest naprawdę dobry i zauważyłem, że jest taki rozstrzał tych cen. Ten nowy format trochę też zmusza, żeby znaleźć sobie jakieś tańsze, jedną, może dwie takie opcje, przynajmniej, potem resztę teamu można zbalansować. Tak uważam, że Strasburg, patrząc na kalendarz, ma naprawdę fajny i tutaj można szukać tanich opcji.
Nie mówię, że chodzi o konkretny, bo nie wziąłem tego zawodnika za jego imię, nazwisko, za to kim jest, tylko szukałem kogokolwiek z tego zespołu ciekawego i nie wykluczam, że na pewno zagram tym zawodnikiem, ale kogoś ze Strasburga uważam, że to jest, może być fajna promocja, żeby kogoś mieć przy tym kalendarzu. I jeżeli szukamy zaoszczędzenia, żeby nie szukać takich, nie wiem, na przykład bardzo chciałem mieć ofensywy Realu Madryt, ale klikam ofensywę Realu Madryt, nie napad, tylko yy, pomoc. Jest Bellingham, nie wiem, czy on już wraca, czy nie z kontuzji. Ale okej, jeśli Bellingham by grał, to spoko, tylko to jest dziewięć milionów. Dalej, Modric? No nie. Valverde? Pewnie najlepsza opcja. Tylko że to w porównaniu do takich, jakich mają napastników, czyli Mbappé, Viniciusa, Rodrigo, no to punkty Valverde będą przynajmniej dwukrotnie mniejsze albo jeszcze mniej. Güler? Okej, za sześć i pół jeszcze może, ale nie wiem jak z jego dokładnie minutami. Brian Diaz podobnie z nie wiadomo z minutami, no a tutaj to już mamy w ogóle jeszcze dolniejszą półkę, że tak powiem. I jakbym skusił się na takiego Valverde, to okej. Czułbym, że oj, mam Real Madryt, fajnie, ale czułbym się takiego, kurde, mam w cudzysłowie biedną opcję z Realu Madryt, patrzę, że ludzie mają Mbappé, Viniciusa, Rodrigo, ja bym się czuł taki, no liczyłbym na taki fart, że o, teraz da punkty, a nie, że o, ma dawać punkty. Dlatego wolę sobie zaoszczędzić, podając przykład. Najmocniejszym albo jednym z najmocniejszych zawodników ze Strasburga, dobrym kalendarzem i do tego jeszcze tańszy niż taką pomocnicą, takim ratunkową może opcją z Realu, czy z jakiegoś mocniejszego zespołu. Już nie mówię tylko z Realu, ale jakiegokolwiek zespołu, nie wiem, na przykład podając Manchester City, też w przykładzie, na przykład z pomocy K D B, fajnie, no ale drogi. Foden, fajnie, drogi. Silva, bardzo okazjonalny, raz da, raz nie da. Yy, patrząc Gundogan, dopóki nie strzeli pierwszego gola, po, po powrocie nie będę w niego wierzył. Ja mam tak, no okej, City na przykład biorąc Savio, Doku, yy, no Kovacic, Nunes czy Martina, to bardziej Kovacic czy Nunes, to bym raczej prawie w ogóle nie liczył na punkty. Czy Savio, Grealish czy Doku, ciągle miałem z tyłu głowy, hmm, który zagra i ile dostanie czasu, więc to też taka, ktoś, kto sobie gra Haalanda, K D B, Fodena, mówi, no pewnie mocno zagra, tutaj grubo można liczyć na punkty. Gram Doku, Grealisha czy Savio. Okazuje się, że nagle jeden nie gra w ogóle, drugi wchodzi za jednego, jeden gra tylko czterdzieści pięć minut. Czułem się taką rezerwową opcją. Oczywiście, jeżeli miałem pewność, że na przykład taki Savio jest pewniakiem i gra wszystko, no to on za sześć i pół może być naprawdę ciekawą opcją City. Jeżeli dopóki nie mam tej pewności, bo wiem, że Pep lubi sobie zrobić coś takiego, że daje konkretnego zawodnika do konkretnych rozgrywek. Pep na przykład lubi sobie powiedzieć tak, ty Doku będziesz grał, ale w Lidze Mistrzów, a w Premier League to będziesz dostał po pięćdziesiąt minut może.
Adekwatnie Savio, ty grasz w Premier League, a w Lidze Mistrzów to tak czasami może po pięć minut. I dopóki nie będę miał tej pierwszej kolejki, a ta pierwsza kolejka to jest Interem, więc dużo nam powie. Tak, na przykład przy Manchesterze City wolę sobie tu na spokojnie dobierać zawodników, dlatego wybrałem jednego ze zawodników Strasburga. Trochę się przy nim rozgadałem. Bayer Leverkusen, no to chyba oczywiście, tak jak wcześniej wspomniałem przy obronie, to przy ataku tak naprawdę nie wiadomo, kiedy będzie Bayern faworytem, a kiedy nie. Patrząc na pierwsze trzy mecze, myślę, że może być w każdym. Zresztą musiałem się napić, więc yy, no a Wirtz jest chyba najbardziej bramkostrzelny w tym momencie zawodnikiem. Okej, biorę go no brain pick. Yamal z Barcelony, po pierwsze Barcelona ma ok, Monaco, czwarty koszyk, ale wydaje się mocniejszy o wiele niż Young Boys. Tak, yy, jeśli chodzi o prezentację się Barcelony w tym sezonie, tak, o różnicę poziomów i ofensywę, bo ja biorę zawodnika ofensywnego, to jestem raczej spokojny. Tak naprawdę Yamala mogę trzymać praktycznie przez wszystkie mecze i w każdym meczu będę liczył na jakieś jego punkty, więc za siedem i pół zastanawiam się też nad innymi, ale Yamal jest w formie. Hmm, oprócz tego na przykład taki Olmo kosztuje po prostu więcej. Rafinha pewnie też jest ciekawym wyborem, ale Yamal powinien grać dużo, jest w formie i go biorę. Tyle. Jeszcze jakby był na przykład Rafinha tańszy, sześć i pół pewnie bym brał. siedem zero bym się zastanawiał, bo tańszy. Przy tej samej cenie biorę, biorę po prostu Yamala. Jacob Ramsey. No to tutaj Aston Villa też chwilę mogę się zatrzymać, bo myślę, że może grać, ale jest Buendia, boję się o Buendię, czego nie wygryzie. Dlatego to jest taki zawodnik, który mam nadzieję. Po pierwsze, Aston Villa ma fajny pierwszy mecz. Drugi średni, ale potem trzeci i czwarty też naprawdę fajny. I dla Aston Villa to, że są z czwartego koszyka, może być plus, no bo mają na przykład fajne ceny. Jeżeli ten kalendarz się zrobi właśnie w kolejce trzeciej, czwartej, jest naprawdę fajny. Dwa ostatnie też są raczej spoko. Young Boys też jest fajnie. Więc tutaj można fajne ceny łapać. Na razie daję yy, Ramsdeya. I to jest właśnie taki plan. Jeżeli Jacob Ramsey nie zagra, mam milion do, tak powiem, doładowania. I na takiego Buendię oczywiście stać by mnie było. Jeżeli nie będę przekonany, bo Ramsey nie zagra, Buendii, do Buendii nie będę przekonany, czy innego zawodnika, no bo to Magina nie jestem. Chyba bym był tylko do Rogersa i do Buendii tutaj. No Bailey'ego, ale Bailey chyba ma nadal kontuzję, jak pamiętam.
To wtedy będę szukał droższej opcji. Na przykład Brandta bym chciał. A żeby stać mi było na Brandta przy sprzedaży Ramsdale'a, no to mam sześć milionów. Tam prawdopodobnie brakuje mi yy, półtorej miliona jeszcze. Tak jest. No i wtedy na przykład mogę kombinować z dwoma rzeczami. Sprzedać Akanjiego i kupić tańszego obrońcę, przynajmniej o pół miliona albo o milion. I na przykład mógłbym bawić się też sprzedażą Edersona, bądź najlepszy rezultat, Perin jest pierwszym bramkarzem, sprzedaję, mam bramkarza za cztery, zaoszczędzam pół miliona i wtedy spokojnie sobie sprzedaję Akanjiego, kupuję obrońcę za cztery i pół miliona, kupuję sobie Brandta tutaj do pomocy. Wtedy dla mnie scenariusz idealny, tylko najważniejsze w tym jest, żeby Perin miał pierwszy skład. I wtedy taki skład chyba, który najbardziej bym po prostu chciał. Dopóki Perin nie ma pewnego składu, a Ramsey zagra, to raczej zostawię. Tego z tym Akanjim ciągle się waham, czy jest sens. Jeśli chodzi o atak, to może delikatne zaskoczenie. Tutaj długo już raczej nie będę się rozwijał. Harry Kane, to chyba wiadomo. Ogólnie w większości kalendarz jest dobry. Pierwsza kolejka fajna. Druga, jeżeli chodzi o gole, fajna. Czwarta fajna. Hmm, szósta, siódma, ósma to już, że tak powiem, z górki. Haalanda biorę, dlatego że oglądam najczęściej Premier League, Haaland jest w formie, strzela masę bramek, ale oprócz tego, że strzela, bo w poprzednim sezonie był taki okres, gdzie Haaland strzelał, ale nie był w formie. Dostawał bardzo dużo sytuacji, pudłował te sytuacje i z trzech setek on wykorzystał jedną. Okej, każdy mógł mówić, fajne liczby, super napastnik, ale było widać, że ta forma nie jest topowa. Teraz widać, że Haaland czuje się bardzo swobodnie, luźno i ciężko mi go nie wziąć. Jeżeli widzę, że Haaland jest w takiej formie, jest w swojej formie może z pierwszego sezonu City, a może nawet jest, jest ma jakby szansę na jeszcze lepszą formę, to obojętnie, czy to jest Inter, czy ktokolwiek, biorę go, a potem jeszcze gorzej dla innych. Druga, trzecia, czwarta, piąta kolejka do strzelania bramek wygląda znakomicie, więc Haaland tutaj dla mnie no-brainer. No i tutaj zaskoczenie, bo na początku miałem Mbappé, pewnie ktoś z Realu, Vinicius, Mbappé, to jest taki też no-brainer do kliknięcia. Ja szczerze powiem, z Mbappé miałem bardzo ciężko do zrobienia, jeśli chodzi o skład. Został mi jeden obrońca, dwóch bramkarzy i miałem dwanaście milionów, czyli średnią cztery miliony na pozycję. Powiedzmy sobie szczerze, za mało. Nawet jak miałbym cztery i pół, cztery i pół, no to wtedy miałbym trójkę. Też za mało. Więc musiałem skądś zrezygnować. No najbliżej było do zrezygnowania z napastników, dlatego że znalazłem świetnego napastnika, który jest w świetnej formie, który trzy pierwsze mecze ma naprawdę spoko do gola, jeżeli chodzi o strzelenie gola. I mogłem zrezygnować z jednego z napastników i kupić tu Wiktora Gyokeresa, mam nadzieję, że tak się go wypowiada.
Chłopak jest w mega formie, ja go czasami sobie śledzę, więc nie wiem, czy jestem delikatnym fanem, bo aż tak to nie widziałem jego meczów, ale uważam, że może tutaj zawojować tym bardziej przy tym kalendarzu. To stanąłem przed decyzją sprzedać Haalanda, Mbappé czy Kane'a. Haaland od razu, tak jak wspomniałem, największy pewniak. Więc Mbappé, który chyba, nie wiem, czy on strzelił już gola z gry, czy to były same rzuty karne? Tego nie pamiętam. I Harry Kane. I mówię tak. No, pierwszy mecz super jest dla Reala, Realu. Dla Bayernu też. Drugi mecz, no to Real ma lepszy. Barcelona potem w trzecim, Real B V B, więc podobnie trudniej, ale no, Bayern ma ciężej. To mówię tak, Mbappé pewnie przez większość ludzi uznawanych za lepszego zawodnika niż Kane. Ja przyznam, nie widziałem jeszcze Mbappé w Realu. Znaczy, przepraszam, widziałem super puchar UEFA tam, jak grali z Atalantą. Innych meczów nie widziałem. No ale wiem, że gra w miarę ok, ale liczb na razie nie ma. A Harry Kane, co ma najważniejsze, do fantasy ma liczby. Więc postanowiłem postawić na pewniaka. Po pierwsze jest o pół miliona tańszy, zawsze pół miliona w kieszeni. Po drugie, no tak mówię, no na razie sprawdzony. I oczywiście to jest Liga Mistrzów i Mbappé kojarzą się dość dobrze. Tak, yy, zaryzykowałem. Zaryzykowałem, że jeszcze te początkowe mecze i Mbappé tak mnie nie, nie pokaże. Po pierwsze, jeżeli Kane i Gyökeres będą zdobywać więcej punktów niż Mbappé, będę szczęśliwy, bo dokonałem dobrego wyboru. Jeżeli przynajmniej jeden z nich będzie zdobywał więcej, czyli Harry Kane, też będę zadowolony, bo to był wybór między Mbappé a Kane'em, który kto z nich zostanie sprzedany, a kupię za niego Gyökeresa. Więc jeżeli Kane przede wszystkim będzie zdobywał więcej niż Mbappé, albo przynajmniej tyle samo, albo na przykład delikatne mniej punkty, to będę szczęśliwy, bo pierwszy jest tańszy, adekwatnie powinien albo może zdobywać mniejsze punkty, a po drugie, e, jeśli na przykład taki Gyökeres będzie nadrabiał, to też, no przez załóżmy, że on będzie dawał najwięcej z tej trójki, co wymieniłem, to już w ogóle będę zadowolony. Na razie ten skład tak wygląda i wspomnę jeszcze szybko takie moje największe obawy. Wstępnie lubię w Fantasy Lidze Mistrzów akurat kupić sobie droższego bramkarza, ale nie wykluczam, że poszukam sobie jakiegoś tańszego. To po pierwsze. Po drugie, ten Aka- i inaczej, jak Edersona sprzedam i nie będę miał bramkarza City, to Akanji zostaje. To wtedy Akanjiego chcę. Jeżeli Ederson yy, zostaje, tak mocno zastanawiam się, czy Akanjiego sprzedać. I wtedy wymienić sobie tańszego. Jacob Ramsey? Ciągle się zastanawiam, czy zagra, czy nie. Tak jak mówię, jeżeli nawet, powiem tak, nawet jeżeli zagra, a Perin tutaj wyskoczy jako pierwszy bramkarz Juve, A Akanjiego wtedy Edersona postanowię zostawić, to i tak moim zdaniem sprzedaję Akanjiego, kupuję jakoś za cztery i pół i kupuję tutaj Brandta, bo nadal wolę Brandta. Tak to wygląda. Jeżeli szybko chodzi, jakbym nic nie zmienił, ale tak mówię, no nie wiem, chyba wątpię, że nic nie zmienię, ale też uwaga, nie planuję jakichś grubych zmian. To znaczy, szybko kliknę się do transferów, nie zmienię bramkarza Juve, bo ceny są naprawdę fajne. Frimpong chcę, obrońcę Bayernu chcę, tutaj Juliana chcę na razie bez zmian. Dani Carvajal chcę, tutaj też nie, raczej nie widzę zmian. Wirtz, Barcola, Yamal na pewno chcę. Tu ze Strasburga po prostu chcę zawodnika Strasburga i myślę, że tego też się będę trzymał. Kane'a, Haalanda i Gyökeresa chcę, więc dużo tych zmian raczej nie podejrzewam, ale zmiany mogą się pojawić. Jak będzie wyglądać wtedy mój team na pierwszą kolejkę? Zostawiam sobie datami, więc bramkarz Juve tutaj na pierwszym miejscu. siedemnasty, o tu mam dziewiętnasty, więc wymiana. Harry Kane siedemnasty kontra, o, Jam, Yamal jest dziewiętnasty i Barcola jeszcze za dziewiętnasty. Za Wirtza tylko? Tylko za Wirtza. No i tak to wygląda moja najbliższa kolejka. Jeśli chodzi o kapitana, kliknij sobie oponentów, a nie, daty na początku. No to prawdopodobnie to będzie między Kane'em a Gyökeresem. Oponentów. Ja nawet jakbym chciał zaryzykować tutaj z Gyökeresem, tak Harry Kane chyba trochę wymusza, żeby jego kliknąć. I tak wygląda mój team na początku. Od razu wspomnę, nie wiem, ile można mieć kapitanów. Nie sprawdziłem jeszcze tego w zasadach. <laughs> Dlatego na przykład taki Twitter jest fajną opcją, bo dopiero sobie sprawdzimy. Nie wiem, czy to mi wyskoczy ilość kapitanów. Pik, budżet. Może tu. Tu trzeba sobie przeczytać. A, dam, żeby wszyscy rozumieli. Po polsku będzie dla każdego łatwiej.
Wydaje mi się, że to będzie prawdopodobnie tak jak najbliżej e, mm, Fantasy Euro, a tam można było zmieniać tak naprawdę codziennie. Więc podejrzewam, że to też będzie można, jeśli są trzy dni meczowe, bo teraz tak są siedemnasty, osiemnasty, dziewiętnasty, to tak powinno być, że powinniśmy mieć przynajmniej trzech kapitanów. Tak podejrzewam. Jeżeli zrozumieliście też tak zasadę, to fajnie. Jeżeli uważacie albo macie pewne info, możecie podawać. Ja przyznam, że no nie angażuję się w to fantasy tak jak Fantasy Premier League, ale zobaczymy. Znaczy nie, uwaga, na pewno nie będę tego olewał, nie podchodzę do tego strasznie tak olewająco, ale no nie śledzę na przykład Serie A na co dzień, jak tu zawodnicy grają i czy innych klubów. Jest to też bardziej chowanie na przykład zawodników pod statystyki. Tak się chce się dobrze bawić, mam nadzieję, że wy też się będziecie dobrze bawić. A za dziś wielkie dzięki. No i będziemy się widzieć nas tutaj w Fantasy Ligi, Lidze Mistrzów w następnym odcinku, ale już w podsumowanku. A za dziś wielkie dzięki, do zobaczenia, do następnego.